Krakowa. Siema, nazywam się Gumis Lisek i chciałbym wam pokazać Minecrafta na Linuxie działającego z minimapką. Minecrafta, link do Minecrafta, z której strony pobierałem, i link do minimapki wstawię w opisie. A tymczasem lecimy. No cóż, niczym on się nie różni specjalnym od Minecrafta tego na Windowsa. Oprócz tego, że od czasu do czasu przycinam, jak widać, ale to dlatego, że jestem na serwerze mojego szwagra. Jak widać, wszystko działa jak należy. I cóż mogę wam powiedzieć więcej o tym Minecrafcie. Ten Minecraft na Linuxa ma jedną właśnie zaletę, najważniejszą. Mianowicie taką, ta zaleta jest mianowicie taka, iż jest on na Linuxa właśnie. No dobra, rozłączamy się z serwerem. Chciałem wam tylko pokazać, że to jednak działa. I teraz wam pokażę sposoby instalacji. Tego Minecrafta instalujemy nie w taki sam sposób jak w Windowsie, że odpalamy plik exe i to wszystko się robi samo. Nie. Ściągamy taki plik Minecraft sp.jar i zaznaczamy sobie we właściwościach uprawnienia zezwolenie na wykonywanie pliku jako programu. Zamykamy i otwieramy za pomocą OpenJDK. Uruchamia nam się takie okienko. Za pierwszym uruchomieniem polecam zaznaczyć Force Update, który nam zaktualizuje Minecrafta do wersji 1.5.2. Po uruchomieniu, gdy zobaczymy, że wszystko jest ok, zmieniamy sobie oczywiście język na język polski, chyba że ktoś woli grać w języku angielskim. Ok, jest wszystko ok. Gotowy do drogi, tak. Zamykamy go i wchodzimy na stronę internetową. I wchodzimy na stronę internetową mega.co. Nie, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dobra, to się wytnie.
I wchodzimy na stronę internetową, tą właśnie. O, tym razem już udało mi się utworzyć nowy dokument, pusty dokument. Dokument bez nazwy. Ok. Stworzymy sobie taki pliczek. No to powycinam, dużo rzeczy będę musiał powycinać. Ok. No dobra, i teraz tak. Wchodzimy na strony, które wam zaraz podam, czyli na dropbox.com i druga strona to jest strona ReiMap. Stamtąd sobie pobieramy pliczki. Tak. Wchodzimy do pobierania, stamtąd pobieramy sobie plik rei mini map, który otwieramy sobie oczywiście w widoku nadrzędnym. Ten rei mini map otwieramy już tradycyjnie, w ten sposób. Ale na Linuxie jest troszkę bardziej skomplikowana sprawa, gdyż trzeba rozpakować ten plik, to wszystko trzeba rozpakować do osobnego folderu. Ja sobie zrobiłem taki na pulpicie tymczasowy folder rei. Rozpakowałem go sobie tutaj.
Rozpakowałem go sobie tutaj, tak. I otwieramy wtedy plik Minecraft. Plik Minecraft znajduje się. Plik Minecraft znajduje się tutaj, w katalogu domowym. I żeby wejść tutaj w pliki Minecraft, żeby edytować, klikamy Ctrl-H, czyli pokaż ukryte pliki i foldery. Wchodzimy w Minecraft bin i Minecraft jar otwieramy za pomocą menedżera archiwów. Gdy otworzymy za pomocą menedżera archiwów, pojawi nam się metainfo. Metainfo, ja ten plik, ja ten folder już cały usunąłem sobie, wam radzę zrobić to samo, gdyż inaczej rei mini map nie będzie działać. Otwieramy rei, zaznaczamy wszystko i przenosimy i dodajemy tutaj. O. Gdy już dodamy, to pokaże nam się rei NSK i AWW class, coś tam i mod rei mini map class. Zamykamy jedno, zamykamy drugie. Sprawdzamy, czy pojawiło nam się tutaj coś. Nic się nie pojawiło. Pojawił się folder mod z rei mini map z logami, z szybko skrzydłym. Sprawdźmy log. Tak, szybko skrzydły pojawił się domek. Ok, zamykamy wszystko. I znów to samo. Otwieramy za pomocą OpenJDK. Można sobie ustawić, żeby zawsze otwierało w ten sposób, ale chyba nie. Dobra, i logujemy się. Odpala nam się Minecraft. Jeżeli wszystko zrobiliście tak, jak wam kazałem, odpali się pełnoprawna wersja. Wchodzimy, no obojętnie jaki tryb, ja wchodzę na swój serwer i tak jest, działa wszystko jak widać. Rei mini map się wyświetla, można sobie zmieniać opcje.
Ja wolę taką rei mini mapkę. Ok. Back, exit menu. I można, o, jest noc, jak widać. I można śmigać. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że wrócicie jeszcze na mój kanał, aby obejrzeć kolejne poradniki mojego autorstwa.